Hej, hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście znowu Opera. Przed wami wyniki konkursu, którym rozdawaliśmy bilety na Falkon. Bardzo mi się serce kroi z tego powodu, że miałem ich tylko dwa niestety a, i nie mogłem wszystkich obdarować, ale moi drodzy, wasza twórczość jest totalnie niesamowita. Zdjęcia, prace, które otrzymałem, utwory muzyczne, które otrzymałem, były niesamowite. I naprawdę byliśmy mocno zdumieni tym, jak wysoką inwencję mają osoby, które przyszły otrzymać bilet. Czyli nie tylko, że Królu Julianie, poproszę cię tylko o bilet i koniec. Tylko rzeczywiście troszeczkę daliście z siebie, e, w zasadzie niektórzy podejrzewam, że tyle, ile mogli i to oczywiście zostanie zapunktowane. Niestety nie ja to wybierałem, więc jakby nie mam na to wpływu kompletnie, co akurat poszło jako zwycięzcy konkursu. Ale e, prosta rzecz, moi kochani, oczywiście widzimy się na Falkonie między ósmym a dziesiątym listopada. Ja mam nadzieję, że mimo to, że nie wygraliście biletu, to zapraszam was jak najbardziej i spotkamy się oczywiście już na miejscu. Nie miejcie mi tego za złe, ponieważ ja, żeby specjalnie umyć ręce, nie, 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 nie wybierałem sam, więc jakby nie wybierałem w ogóle, zacznijmy od tego. Dwie osoby, które otrzymają od nas bilety, to Niki, które wysłały mi maila, Gabi Milde, ok? I Future Wish. Także gratuluję wam bardzo serdecznie. Oczywiście napiszę do was jeszcze maila, w którym wszystko wam wyjaśnię i co macie mi przesłać, żebyście mieli darmową wejściówkę na Falkon. Ale wasze prace w zasadzie były, kiedy je czytałem, nawet nie chodzi o to, że najlepsze, ale zwyczajnie przekazywały według mnie najlepsze emocje. I bardzo się cieszę, że akurat osoba, osoby, które je wybierały, wybrały akurat te dwie. Jestem z tego bardzo dumny. Moi kochani, bardzo wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że oczywiście dalej będziemy się widywać na kanale gdzieś tam w trakcie filmów, w trakcie streamów, w trakcie naszych sesji z moimi znajomymi, bo to też się fajnie spodobało. Bardzo się cieszę, że w końcu miałem okazję to opublikować i przy okazji odebraliście to tak ciepło. <laughs> Pamiętajcie, Falkon, ósmy dziesiątego listopada. Ja piszę do zwycięzców ze wszystkimi innymi, którzy wzięli udział w konkursie. Widzę się oczywiście na Falkonie, mam nadzieję, gdzie przybijemy sobie piąteczkę. I co? I cieszmy się, ponieważ szczęście idzie między luda. Trzeba wierzyć, że się uda. Hej, hej.